Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj chciałbym zaprezentować wam porównanie, którego wszyscy Polacy oczekiwali. To znaczy dwa najbardziej popularne sklepy w naszym kraju to oczywiście Biedronka i Lidl. I dzisiaj chciałbym porównać produkty prosto z jednego i z drugiego sklepu, czyli nie będziemy wykorzystywali firm, które dowożonych są produkty, tylko te wytworzone specjalnie na potrzeby tych dwóch sklepów. Poruszymy branżę nabiału z jakąś, nie wiem, może czekoladową, bo słyszałem, że chyba też. Coś jeszcze?
Będą słodycze, nabiał i mięso.
O! I mięso. Także wszystko, co jemy praktycznie każdego dnia. Która firma, który sklep okaże się lepszy? Dzisiaj zobaczymy. Zaczynamy. Ta woń unosi się w powietrzu. Nie można ją chyba z niczym innym pomylić niż z paróweczką. Prawda?
Prawda?
No, od razu czułem. No dobra, to zobaczmy. Mała parówa czy duża? Jeden pies. Oj, ciepłe. Oj, bardzo tłusty produkt. Sam miąższ tej parówki jest taki bardzo przytłumiony. Troszeczkę zbyt słone. Można je zjeść. W hot dogu by lepiej zagrały z odrobiną keczupu czy musztardy, ale ten smak nie powala. Zobaczmy drugą, jak tu będzie. Oj, ta cięższa. O Boże. Te lepsze.
<laughs> Które?
Te. Co to za paki w ogóle?
No bo kurczę. Nie było mniejszych.
Boże, aż czuję się taki zmierziony. No średnie 83% mięsa, a jak wygląda to tutaj? 62%. Tylko że te mają taką już tak całkowicie miękką tę strukturę. Już taką w papkę wpadają. Te jeszcze gdzie niegdzie i te były lepsze. A to jest za sklep? To jest Lidl, nie?
Tak.
Lidl. No dobra.
1-0 Lidl.
1-0 Lidl. Lidl. Jak idziemy na gryla, to idziemy do Lidla. <laughs> Tak się mówi, starsi ludzie mają taką manierę. Gdzie idziesz? Na gryla. No. Albo nie mówią tir, tylko tyr. Jak jej z babcią jechałem, to ona mówi: mamo, znaczy mamo, do mojej mamy mówi: mamo, no po prostu tyr za tyrem jedzie, no cóż zrobić, tyr za tyrem. <laughs> Ja mówię, babcia, no ciężarowy za ciężarowym, no ja wiem, ty mówisz, no ale wiesz, no tyr za tyrem jedzie. Czyli miało być ten, widzisz, jak to jest. To się mówi, no, oko za oko.
Ząb za ząb.
Proste. Oko za oko, ząb za ząb, a dupa za pieniądze.
Dupę.
Zawsze mnie wkręcisz, dziadu, a później kurna. Daj, daj żyć. Ale każdy by się nabrał.
Powinienem iść do szkoły aktorskiej, czasami myślałem, wiesz? Ja myślę, że ja bym mógł być, nie wiem, Kasią Cichopek. <laughs> Ktoś by się domyślił, że to <laughs> facet przyszedł grać. Nie. To by było tak. Popatrzymy się jak nowym jak miłość, dobra? Jest śniadanie. Dom u Miastowiaków. Grabina. Przyszli i tak. Jaki piękny jogurt przygotowałaś, Kasiu. No popatrz, Damian, to tylko dla ciebie. I zauważyłem, że tam jest cały czas taka sama scena? Bo jakieś nagrałem sobie odcinek, daję powtórka i ciągle mam to samo. Praktycznie bez zmian. Jak w polskiej polityce. Dobry jogurt, ten mi smakuje. Taki słodziutki, ale nie jest zbyt gęsty. A ja to w jogurtach cenię, bo niekiedy są normalnie, że jak wbijasz w papę, nie da się zjeść. Dobry, fajny. Ten jest słodki i taki bardziej płynny. Ten bardziej wpada w jogurt pitny, a ten bardziej w taki normalny i mniej słodki. Tu jest bardzo mała różnica, ale wybrałem tego i to jest Fruwita. Biedronka?
Biedronka.
Jest, Biedronka, no. A pod spodem żuk. Dlaczego? Zobaczmy dalej. Co to będzie? Dobra.
Dobra zmiana.
Dobra. Coraz lepsza. Z Jarka na Jurka. Nie jest zły. Trochę taki twardy. Minimalnie smakuje jak taki twardy ser do hamburgeru, który pod wpływem temperatury ma się bardzo dobrze rozpuścić. No, lekko gorzkawy. Nie, nie zachwyca. Na pewno nie zachwyca, ale też nie jest źle, no to już nie będziemy dyskutować. Niemniej jednak mógłbym go zjeść. Dalej, z drugiej strony, czy będzie oponent lepszy? To już się stwierdzi. No, ten lepszy. Bardziej wyrazisty, delikatniejszy, więcej aromatu. Nie, ten twardy i taka lekka podeszwa, a ten bardziej mięciutki i można coś z niego odkryć. Wybrałbym tego. Firma Pilos. A Pilos to jest Lidl, z tego co pamiętam. Tak. Uuu. Uuu. Czyżby czekolada?
Czekolada.
Ciemna czy jasna?
A spróbuj.
A ciemna, a ciemna,
Cały haps. Dawaj całego do buzi.
a ciemna, słodka. Zbyt słodka. Ojej. A się człowiek odzwyczai od tego słodkiego, ma strasznie taki pobudzony zmysł smaku. Odczuwam, że te czekolady są tak niesamowicie nacukrzone, że to aż się w pale nie mieści. Jakby była troszeczkę mniej słodka, byłaby dobra, bo jest delikatna i lekko aksamitna. Ale mi ślinianki zaczęły pracować. Ło! Oj, ta już twarda. Ta już bardziej twarda, mniej słodka, bardziej Przypominająca czekoladopodobny wyrób, aczkolwiek tym nie jest, bo czuję duży stopień kakao. Wybrałbym tę. Nie wiem, skąd to jest. Finker? To Lidl. Nie?
Tak.
Lidl. 525 kalorii. Ja pierdyle, jak dużo. Ale to dla Rafała. <laughs> 534. Ale te czekolady nie porwały. Pomimo wszystkiego one były dobre, ale to nie były takie, że chciałbym jeszcze raz je zjeść. Dużo im brakuje do takich naprawdę super, aczkolwiek jeżeli miałbym z dwóch wybierać, wybrałbym tę. Ta trochę bardziej. No odpływa troszeczkę jedna. To już były po 4 produktach, jeszcze dwa zostały czy 3. Zatem albo będzie remis, albo ktoś wygra. To są z mięsem?
Z mięsem.
No popatrz, smakują jak ruskie. <laughs> O kurde. Bardzo takie jakoś, nie wiem, dużo albo ziela angielskiego, albo liścia laurowego ktoś dał. Mega mocno jest to wyczuwalne. Albo trafiłem akurat na zmiażdżony, bo pod postacią kulki czy liścia nie wykryłem, a smak jednak wykryłem. Dobrze, drugi. Oj, ten chciałem powiedzieć, że cięższy, ale zerwał się z łańcucha. Dobra, drugi. No nie no. Ten lepszy.
Ten lepszy?
Ten lepszy, delikatniejszy. Czuć, że to jest w ogóle w jakimś stopniu mięso. Może tak. A ten? Czy ogólnie, żebyśmy usystematyzowali, to nie są pierogi z mięsem. To tak w ogóle. To są pierogi, nazwijmy to, z czymś ala mięso, bo ja pierogi z mięsem uwielbiam, szczególnie w mojej rodzinie, a to są z Lidla. Oj, ten Lidelek coś kurna 4-1? No nie wiem, ale i te, i te są bardzo mizerne w smaku, natomiast jeżeli ja miałbym wybierać, które zjeść, to wybrałbym te. Trzeba byłoby je tylko przesmażyć, to wtedy chyba trochę lepiej by to się zapowiadało. Sprawdźmy tu, co mamy. Szyneczka?
Tak.
Nieźle. Bardzo sucha. Taka żywiecka.
Żywiecka. Tak.
No widzisz. A myślałem, że jest ta druga.
Krakowska Żywiecka.
Krakowska. Żywiecka. No dobrze. Dobry ma smak. Jest bardzo sucha i ma mało procent tłuszczu. Już to teraz wyczuwam. Teraz zobaczmy drugą. Jak ta się zapowiada. Dobra, weźmy całą. Większy posmak kiełbasy. Bardziej słona. Wybrałem ten, zważywszy na to, że ma bardziej zbilansowane smaki. Tutaj się najbardziej przewija sól i ta bardzo doniosła postać kiełbasy. Jeżeli ktoś lubi rzeczywiście takie smaki, to myślę, że wybrałby tę stronę. Ja akurat za takimi aż tak mocno nie przepadam. A to jest Kraina Wędlin, podejrzewam Biedronka.
O proszę! Zatem wylądowała na miejscu 4-2 chyba, prawda? To jest chyba duża przegrana, ale moi drodzy parafianie, jakby to powiedział inny ksiądz, czy ten test można uznać za gwarancję smaku, tak jak jest podane na tej wędlinie i bez dodatków barwników, fosforanów, przepyszne wędliny i składniki, produkty? Myślę, że nie. Ja nie będę dzisiaj umiał wyznaczyć zwycięzcy. Oczywiście na papierze wygrał sklep Lidl, ale i tak, i tak te produkty moim zdaniem są no jakości wyżej średniej, albo po prostu średniej. Dajcie znać, w którym wy sklepie robicie zakupy, czy jest to Biedronka, czy jest to Lidl i oczywiście produkty takie typowe dla tych sklepów, czyli firmy Peacock, Kraina Wędlin i jeszcze tam jakie mieliśmy, to już mieliśmy. Dobrze, moi drodzy, dziękuję bardzo serdecznie za dzisiaj. Muszę tylko kiełbasę włożyć do opakowania, a wy za ten czas pamiętajcie, aby napisać, który sklep i czekajcie na kolejny film, bo będzie absolutnie wystrzałowy. Jaki? No to zobaczymy się w sobotę. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No nie powalał ten smak, ale nic nie szkodzi, bo do kolejnego na pewno już wytrzymamy, a jeżeli chcecie wytrzymać razem ze mną, to subskrypcja na górze, produkcja tutaj i tutaj. W wolnym czasie obejrzyj, nie zawiedziesz się. Chyba tak, nie?
Ładnie.
Dooglądaj.
Ładnie.
Ładnie, zgrabnie i na temat. Do widzenia. <laughs>